Dzień dobry, temat dzisiejszej lekcji chemii to ziarnista budowa materii. Podczas tej lekcji dowiemy się, czym jest ziarnistość materii, jaka jest istota ziarnistości materii. Zbadamy doświadczalnie zjawisko dyfuzji, a także poznamy założenia dotyczące budowy materii oraz wskażemy sobie dowody na istnienie drobin. Także temat mamy z nowego działu. Na marginesie proszę, aby zanotować sobie budowa materii, to jest nazwa działu. Na ten dział zamierzam przeznaczyć jedenaście godzin lekcyjnych. Doświadczeń niestety za dużo nie mamy, bo jest, bo jest ich tylko dwa w tym rozdziale, z czego wszystkie te doświadczenia będą zrobione właśnie podczas tej lekcji. Zaliczenie będzie w formie kartkówki i jednego sprawdzianu. O szczegółach będę informować w dalszej części, w kolejnych filmikach. Także tutaj zaczyna nam się taki trochę kryzys, jeśli chodzi o wykonywanie doświadczeń na lekcjach chemii. To ja zwykle się śmieję, że w tym momencie inicjatywę przejmuje fizyka, bo akurat w tym czasie są realizowane tematy, na których jest więcej doświadczeń niż na chemii. No ale cóż, musimy poznać podstawy tego, jak jest zbudowana materia, z czego my się składamy, żeby wiedzieć, jak tłumaczyć pewne zjawiska, dlaczego coś działa w taki, a nie inny sposób. Także dział bardzo ważny, mimo że teoretyczny, ale jest on nam potrzebny do dalszej nauki. Także to, że tutaj jest mało doświadczeń, nie powinno Was zrażać, bo e, uważam, że wiedza na temat tego, jak materia jest zbudowana, co powinniśmy o niej wiedzieć, co się tam dzieje w środku, co tam jest, e, co się dzieje w tym, e, z czego jesteśmy zbudowani, to są rzeczy bardzo, bardzo istotne i też ciekawe, bo dojście do tego stanu wiedzy, który mamy w tym momencie, trochę czasu ludzkości zajęło, więc warto wiedzieć po prostu, no, jak, jak to wszystko działa i o tym będziemy się uczyli podczas właśnie przerabiania tego, tego materiału. A więc na marginesie zapisujemy budowa materii i przechodzimy do założeń ogólnej budowy materii, czyli tego, no, z czego jesteśmy sami zrobieni, z czego my się składamy, no co tutaj możemy o tym powiedzieć. Na pewno wiedzę pewno już na ten temat macie, ale celem lekcji jest też to, żeby tę wiedzę uporządkować i ją uzupełnić, bo trochę rzeczy już na lekcjach przyrody było, a teraz porządkujemy i trochę ten zakres wiedzy rozszerzamy. Pierwsza rzecz jest zapisana w punkcie numer jeden, czyli materia występuje w trzech stanach skupienia. To na pewno wiecie właśnie z przyrody. Wyróżniamy trzy takie stany, jest to ciało stałe, ciecz i gaz. Przykładem ciała stałego jest tutaj kryształ siarczanu sześć miedzi dwa. Jego wzór chemiczny to C U S O cztery, ale jeszcze tego w tym momencie wiedzieć nie musicie. Jeszcze będzie czas na naukę tego typu wzorów. Na dzień dzisiejszy, no, miejmy przykład jakiś właśnie takiego ciała, które rzeczywiście reprezentuje ciało stałe. I poziom upakowania drobin, z których składa się właśnie siarczan sześć miedzi dwa, jest taki tutaj jak w tym kółku, czyli ułożenie poszczególnych drobin jest bardzo, bardzo, bardzo ścisłe. W zasadzie mamy tutaj utworzoną tak zwaną sieć krystaliczną, czyli jedna cząsteczka dotyka do drugiej. Swoboda ruchów jest znikoma, są wykonywane jedynie, jedynie tylko ruchy drgające, czyli trochę to działa tak jak sprężyna, po pewnym czasie wraca do swojego pierwotnego położenia. Trochę inaczej jest w cieczach. Tutaj odległości między poszczególnymi drobinami są trochę większe, dlatego też i większa swoboda, jeśli chodzi o ruch tutaj w tego typu substancjach, które są właśnie cieczami. Jeszcze większe odległości między drobinami są w gazach. I dobrze, bo gdyby nie to, ciężko byłoby od choćby nam na przykład wziąć wdech czy wydech podczas oddychania. Także te odległości znaczne między, między tymi drobinkami w, w gazach są wskazane. Probóweczki też mam tutaj narysowane, schematyczne, także to proszę, żeby narysować tą probóweczkę, podpisać właśnie, że to jest ciało stałe i proszę, żeby narysować te schematy obrazujące odległości między poszczególnymi drobinami. Tutaj tak samo w przypadku cieczy, też tą probówkę i w przypadku gazu również. Tutaj mamy zamalowane na niebiesko to ciało stałe, po prostu upakowanie jest duże. W cieczy te odległości trochę, trochę większe niż w ciele stałym, ale zdecydowanie bardziej upakowane są te drobiny niż w gazie. Także tutaj mamy takie kreskowanie, to będzie właśnie symbolizowało nam ciecz. I tutaj próbówka, no wydaje się, że jest pusta, ale odległości w gazie są znaczące, więc tutaj ciężko, ciężko się po prostu dopatrywać, ciężko się próbować dopatrywać tutaj jakiejś zawartości w tej próbówce, po prostu no, gazu jako takiego tutaj nie widzimy. Zakładamy, że choćby na przykład niech to będzie wodór, czy, czy hel, czy na przykład jakiś inny gaz, taki, który będzie nam tutaj rzeczywiście reprezentował ten stan skupienia. Punkt drugi. Atomy cząsteczki w gazach znajdują się w znacznych, czyli w dalekich odległościach od siebie i poruszają się chaotycznie. Ten ruch chaotyczny objawia się od choćby na przykład powstawaniem wiatru. Jeżeli popatrzycie na liście na drzewie, w jaki sposób się poruszają, to tutaj ruch chaotyczny właśnie drobin, z których składa się powietrze, da o sobie znać. W cieczach atomy cząsteczki znajdują się w bliskich odległościach od siebie i również poruszają się chaotycznie, chociaż ta chaotyczność jest trochę mniejsza niż w przypadku właśnie gazu. To ze względu właśnie na odległości między poszczególnymi drobinami. Tutaj to opakowanie jest trochę większe, ale i tak jest luźniej niż w przypadku ciała stałego. No i właśnie ciało stałe na sam koniec. Atomy cząsteczki są sztywno upakowane i mogą się poruszać ruchem drgającym wokół swego położenia. Czyli to, co mówiłem, to trochę tak jak działa jak sprężyna, ta sieć krystaliczna nam drga i te drgania no, będą niestety o niezbyt dużym zakresie. Po pewnym czasie po prostu te drobiny będą wracały z powrotem do tego swojego pierwotnego położenia. Czyli to możemy tutaj o tych atomach i cząsteczkach i stanu skupienia powiedzieć. I jeszcze e, trzecie założenie. Materia składa się z niezwykle małych ziarenek. Ziarenek oczywiście w cudzysłowie, bo te ziarenka, te drobiny e, mają swoją nazwę, e, które są niewidoczne pod zwykłym mikroskopem optycznym. Cechę tą nazywamy ziarnistością lub nieciągliwością materii. Czyli e, tutaj e, chodzi mi o mikroskop taki, którym na przykład e, posługiwaliście się na lekcjach biologii czy na lekcjach e, przyrody, kiedy chcieliście oglądać jakieś preparaty pod właśnie mikroskopem, czy to jakieś tkanki na przykład roślinne, czy na przykład sami chcieliście obejrzeć na przykład, jak wygląda jeden włos pod mikroskopem. Także tutaj te drobiny, o których myślę, są zdecydowanie, zdecydowanie mniejsze. Za pomocą takiego mikroskopu optycznego tego dostrzec się nie da. Potrzebne są specjalne przyrządy do oglądania tego, tego typu rzeczy, a i to nie działa na zasadzie właśnie soczewek, jak taki tradycyjny mikroskop, tylko na trochę innej zasadzie. Kto jest ciekaw, to proszę poszukać w internecie informacji na temat tego, czym jest mikroskop elektronowy albo mikroskop sił atomowych. Tego typu urządzenia pozwalają już dać jakiś obraz tego, jak bardzo, z czego jest ta materia zrobiona, z czego jest złożona. Jeśli chodzi o założenia budowy materii, to myślę chyba tyle. Tutaj mamy jeszcze pokazane na slajdzie, na tej grafice trzy stany skupienia wody, czyli tutaj mamy lód, tutaj mamy wodę w stanie ciekłym i tutaj mamy parę wodną. I zobaczcie te schematy te, tego opakowania, ten, ten i ten wyglądają tak jak wcześniej, czyli tutaj to opakowanie jest dosyć duże, tutaj te cząsteczki, te drobiny mają trochę większą swobodę ruchu, a tutaj w gazie to już całkiem są duże odległości i ten ruch jest zdecydowanie bardziej chaotyczny. I teraz przejdziemy do wykonywania doświadczeń. Doświadczenie pierwsze, badanie zjawiska dyfuzji. I tą dyfuzję będziemy tutaj badali podczas tej lekcji. Ja tutaj W pracowni będę badać w ciele stałym i w cieczy, bo to da się ładnie pokazać. Natomiast jeśli chodzi o dyfuzję w gazie, no to cóż, do tego celu z reguły potrzebni są uczniowie, a właściwie ich nosy, tak żeby można było badać, czy rzeczywiście ta dyfuzja zachodzi. Możecie zrobić doświadczenie w domu, to znaczy potrzebne są perfumy, można wlać na przykład na jakiś talerzyk, ewentualnie zakrętkę, korek, tego typu rzecz. Wlać trochę tych perfum, taką no, słuszną ilość, w jednym miejscu pokoju postawić i przejść na drugi koniec pokoju i policzyć w myślach, ile czasu zejdzie do momentu, kiedy wyczujecie ten zapach perfum. To będzie właśnie wiązało się tutaj z dyfuzją. A jak wygląda dyfuzja w ciele stałym i w cieczy, już pokazuję. Przełączę tylko kamerkę tak, żeby można było pokazać doświadczenie. Już przełączamy. A więc na początek może jak zachodzi dyfuzja w ciele stałym. Tutaj będzie do tego celu mi potrzebny, potrzebny mały krystalizator z wodą i z atramentem. Taki atrament, który może być na przykład choćby w biurze, także to doświadczenie jest do, do odwzorowania w domu. Będzie mi potrzebny kawałek kredy szkolnej. Wystarczy, że taką kredę umieszczę w tym atramencie i będę obserwował, co się będzie z tym atramentem i z tą kredą działo. W tym momencie można dostrzec, że woda z tym atramentem po prostu nasącza tą naszą kredę. Kreda zaczyna się powoli zabarwiać na kolor jasno-niebieski, no ze względu na to, że tutaj tego atramentu, on jest tutaj rozcieńczony, więc trzeba by też jeszcze tutaj chwilkę poczekać, ale widać, że woda nam wędruje, wchodzi w, w tą kredę i jednocześnie widzimy, że to się trochę, trochę tego atramentu wchodzi w kredę razem, razem z wodą. A więc to, co tutaj obserwujemy, to samorzutne mieszanie się jednej substancji z drugą, czyli na tym właśnie polega tutaj to zjawisko dyfuzji. Ja tutaj nic nie mieszam, po prostu ułożyłem kawałek kredy w wodzie z atramentem i po prostu czekam, co się będzie działo dalej. Doświadczenie odrobinę czasu wymaga, ale jeżeli być cierpliwym, no to powinna ta kreda zabarwić się na kolor jasno-niebieski, ewentualnie taki podchodzący pod granatowy. Doświadczenie chwilę czasu wymaga, ale zjawisko dyfuzji jest na tyle ciekawe, że można to się mu przyglądać i przyglądać i to zawsze, zawsze fajnie, fajnie wygląda, a i też jest pouczające, bo tutaj wykorzystujemy właśnie wiedzę o tym, jak bardzo małe są drobiny. Gdyby właśnie nie zjawisko dyfuzji, no to tutaj ciężko byłoby mówić o choćby na przykład wchodzeniu takiego atramentu w, w tą naszą kredę. Także tutaj doświadczenie możemy odstawić sobie i obserwować, co się będzie działo dalej. Postaram się, żeby ta kreda była w takiej pozycji pionowej, dzięki temu tutaj doświadczenie będzie przebiegało tak, jak powinno przebiegać. To jest dyfuzja w ciele stałym, a teraz zobaczmy, jak wygląda dyfuzja w cieczy. Tutaj mam probówkę z wodą kranową i do tej probówki wrzucę maleńki kryształek nadmanganianu potasu. Nadmanganian potasu ogólnie substancja, która ma wiele zalet artystycznych, jest dosyć widowiskowa, chociaż wygląda niepozornie, bo to są kryształki takie, takie malutkie. Kiedy jeden taki kryształek do wody wrzucę, to zobaczcie, zaczyna nam się tutaj ciekawy spektakl barwy różowej. Widać, że woda w tym momencie zaczęła przybierać taki delikatnie różowy kolor. Jak jeszcze tutaj wezmę troszeczkę bliżej, to zobaczcie, tutaj mamy takie fioletowe smugi, takie różowo-fioletowe smugi. Jak damy im troszeczkę czasu, to po pewnym czasie ta woda wniknie nam w ten nadmanganian potasu i powinniśmy zaobserwować, że tutaj właśnie te smugi kolorowe będą nam tę probówkę wypełniały. Nie trzeba tego nadmanganianu potasu dawać nie wiadomo ile. W tym momencie, no tutaj najwięcej tego koloru możemy dostrzec w pobliżu, w pobliżu dna. No może jeszcze jeden kryształek, tak żeby po prostu więcej tych smug uzyskać, tak żeby ten kolorek był właśnie taki, o, że jeszcze jeden kryształek wrzucimy. I w momencie, kiedy ten kryształek opada, e, można tutaj dostrzec właśnie tą, tą smugę, ten e, po prostu warkocz, e, który powstał w wyniku, w wyniku opadania tego e, kryształka. E, jak odczekamy jeszcze dłuższą chwilę, no to tutaj e, to różowe zabarwienie spo, e, powinno powoli wypełniać dno, wypełniać w ogóle zawartość całego naczynia. To ze względu na to, że nadmanganian potasu dosyć wolno się rozpuszcza w wodzie, a tyle to rozpuszczanie ma też swoje zalety, bo kolor, który uzyskujemy, jest dosyć, dosyć intensywny. A może jeszcze jeden kryształek wrzucę, a to czemu nie? O, i teraz jeszcze kolejne smugi udało się tutaj uzyskać. No, doświadczenie wymaga mimo wszystko cierpliwości. Myślę, że już tak dużo, dużo tego nadmanganianu potasu wrzuciłem. Więc jeżeli będziemy się przyglądali, to od samego, o, w tym momencie troszeczkę jeszcze pomogę, tak niby miała być dyfuzja, ale odrobinkę wspomożemy. Troszeczkę przemieszałem. Ilość wody, którą tutaj użyłem, jest dosyć duża, ale jak widać smuga, która jest na dnie, no jednak trochę czasu będzie wymagała, żeby rzeczywiście z całą objętością wody w probówce się tutaj wymieszać.
Tak jak mówiłem, doświadczenie w interesujący sposób wygląda i tą dyfuzję można tutaj podziwiać. I jeszcze trzeci typ, tak jak powiedziałem, czyli to, to doświadczenie z gazem, ale to już proszę spróbować zrobić w domu we własnym zakresie, no bo niestety zapachu przez telefon, czy przez laptop, czy komputer wyczuć się niestety nie da. Gdyby się tak dało, to och, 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 ile byśmy mogli narobić doświadczeń fajnych, no ale niestety jest jak jest. Zdalne nauczanie trwa. Obserwacje z tego doświadczenia są następujące. Kreda stopniowo nasącza się atramentem, czyli widzimy, że po prostu ta woda z atramentem wchodzi nam w tą kredę i widzimy, że ta kreda się zaczyna nam zabarwiać. W probówce z kryształka wydobywają się fioletowe smugi, które poruszają się chaotycznie. W momencie, kiedy ja ten kryształek wrzucałem do wody, no to było widać, że te S F R S-y się tworzyły i powstawały. Zresztą też całkiem spora ilość właśnie tego nadmanganianu rozpuszczonego już znajduje się w pobliżu dna probówki. I ten nadmanganian będzie sobie powoli dyfundował, będzie powoli ulegał tej dyfuzji, bo dyfuzja, tak jak już powiedziałem, jest to samorzutne, samoistne mieszanie się dwóch substancji i jest to proces, który jest niewspomagany. No w momencie, kiedy zaczynamy mieszać, to już jest fuzja, czyli już proces, proces wymuszony i ideą dyfuzji jest to, żeby ten proces zachodził samodzielnie. I jeszcze trzecia obserwacja do tego trzeciego doświadczenia. W sali jest wyczuwalny zapach perfum. No co ja prawda, ja tutaj doświadczenia ja tego nie robiłem, ale uwierzcie na słowo, jeżeli w tym miejscu, gdzie stoję, rozpylę perfumy, no to na końcu sali po pewnym czasie będzie można ten zapach wyczuć. Podobne doświadczenie można zrobić w domu. Kto nie wierzy, niech sprawdzi. Wnioski są następujące. Cząsteczki atramentu wchodzą pomiędzy cząsteczki kredy, czyli to jest do sytuacji tej pierwszej. Sytuacja druga, cząsteczki manganianu potasu wchodzą pomiędzy cząsteczki wody, dlatego też te kolorowe smugi się tworzą. I cząsteczki perfum wchodzą pomiędzy składniki powietrza i dzięki temu jesteśmy w stanie z pewnej odległości wyczuć zapach. To właśnie dzięki zjawisku dyfuzji możemy na przykład siedząc w pokoju wyczuć, że na przykład mama piecze ciasto. To na przykład o właśnie w ten sposób możemy sobie takie rzeczy wyjaśnić. Czyli dyfuzja jest to samorzutny proces mieszania się substancji, to taki, który nie jest w żaden sposób wymuszony. Na tym właśnie to zjawisko polega. I dowody na istnienie drobnin. Tutaj dowody możemy przytoczyć dwa. Dowód pierwszy, czyli rozpuszczanie ciał stałych w cieczach, na przykład cukru w wodzie. I jeszcze dyfuzja po raz kolejny, na przykład dyfuzja w cieczach i tutaj jest pokazana dyfuzja z atramentem. Ja te dwa doświadczenia wykonam, także powracam znowu do, do stołu laboratoryjnego i już pokazuję, co się tutaj będzie działo.
A więc, jeżeli weźmiemy sobie na przykład sytuacja startowa, mamy dwie szklanki z wodą, no ja mam akurat dwie zlewki i w tych zlewkach znajduje się dokładnie taka sama ilość wody, czyli tutaj sobie wziąłem po siedemdziesiąt pięć mililitrów. To w momencie, kiedy zmieszamy ze sobą równe objętości cieczy, no to uzyskamy je dwa razy więcej, pod warunkiem, że ta ciecz jest taka sama, czyli po zlaniu siedemdziesiąt pięć mililitrów plus siedemdziesiąt pięć mililitrów uzyskuję sto pięćdziesiąt mililitrów wody. Czyli tyle wody udało mi się tutaj uzyskać w wyniku zmieszania zawartości tych dwóch naczyń. Zobaczmy, co się będzie działo, kiedy zmieszamy substancje dwie różne, czyli na przykład siedem, pięćdziesiąt mililitrów, pięćdziesiąt mililitrów wody, pięćdziesiąt mililitrów cukru, czyli po prostu taką ilość. Czyli powinniśmy, przynajmniej czysto teoretycznie, uzyskać sto mililitrów, a jak wlejemy wodę do naczynia, no to się okazuje, że wcale sto mililitrów nie uzyskujemy, tylko jest trochę mniej. Mniej więcej tak, z tego co widzę, to troszeczkę więcej niż siedemdziesiąt pięć mililitrów, a więc ilość cieczy i ciała stałego po zmieszaniu jest mniejsza, niż byśmy się spodziewali, to co trochę na pozór przeczy matematyce, tak? No bo jeżeli mamy jedną połowę i drugą połowę i sumujemy ze sobą, no to powinniśmy uzyskać jedno cało, a tutaj widzimy, że jednak takiego efektu nie uzyskujemy, tylko po prostu mamy do czynienia z po prostu z zmniejszeniem się objętości. Takie coś nazywamy tutaj kontrakcją. To jest jedna, jeden dowód na istnienie drobin. I drugi, na przykład wtedy, kiedy weźmiemy sobie zlewkę z wodą i do tej zlewki damy jedną kropelkę czy dwie atramentu i widzimy, że ten atrament spada i tworzy się różne kolorowe smugi, tak jak w przypadku tutaj tego nadmanganianu potasu, też jest podobna, podobna sytuacja, aczkolwiek tutaj jak dodamy jeszcze kropelkę atramentu, to widać, że te smugi w trochę inny sposób się tutaj poruszają. Też mamy tutaj do czynienia z ruchem chaotycznym. Ten atrament po pewnym czasie się wymiesza w całości, w całości wody, także tutaj dowód na to, że drobiny istnieją i że się poruszają, też mamy tutaj pokazany. A zatem mamy doświadczenia zrobione. Czyli w momencie, kiedy mieszamy pół szklanki cukru i pół szklanki wody, to uzyskamy około trzy czwarte szklanki mieszaniny. trzy czwarte szklanki mieszaniny, czyli to mniej więcej, mniej więcej tyle. Czyli tutaj obecność właśnie tych drobin, te odległości między drobinami inne są trochę w wodzie, trochę inne w ciele stałym.
Woda no, będzie łatwiej mogła tutaj wejść pomiędzy te drobiny ciała stałego, stąd też po zmieszaniu właśnie wody z cukrem poziom, e, poziom cieczy, e, poziom tej mieszaniny w naczyniu będzie niższy właśnie niż gdybyśmy sumowali, tak jak tutaj e, wcześniej było sto pięćdziesiąt mililitrów wody, siedemdziesiąt pięć mililitrów wody, siedemdziesiąt pięć mililitrów wody. Wtedy uzyskaliśmy sto pięćdziesiąt. Natomiast w tym przypadku, mieszając dwie różne substancje, no niestety mamy tutaj do czynienia z tym, że mamy różne odległości między poszczególnymi drobinami, stąd też tutaj zmniejsza się ta objętość. No to właśnie jest nasza kontrakcja. Dobrze, mamy to zagadnienie omówione. To przejdźmy jeszcze do dwóch zadań bardzo prostych. Zadanie pierwsze, wskaż, w których z wymienionych procesów zachodzi zjawisko dyfuzji. Czyli mamy spalanie węgla, rozpuszczanie soli w szklance wody, smarowanie chleba masłem, roztapianie się masła na patelni, rozchodzenie się zapachu pieczonego ciasta. Czyli trzeba wskazać te przypadki, w których możemy mieć do czynienia ze zjawiskiem dyfuzji. Zastanówcie się, w których sytuacjach i zaznaczcie swoje odpowiedzi. Ja za chwilę podam rozwiązanie. Najpierw spróbujcie zrobić doświadczenie samodzielnie. Na pewno e, rozchodzenie się zapachu e, pieczonego ciasta to jest przykład dyfuzji bez dwóch zdań. Roztapianie się masła na patelni, no tutaj raczej ciężko o e, zjawisko, które jest samorzutne i niewymuszone. Smarowanie chleba masłem tym bardziej, tym bardziej nie. Spalanie węgla też niekoniecznie tutaj będziemy mieli do czynienia z dyfuzją, trochę inne procesy, inna ich jest natura. A rozpuszczanie soli w szklance wody pod warunkiem, że nie będziemy mieszali, to wtedy rzeczywiście z dyfuzją możemy mieć tutaj do czynienia. Tylko właśnie trzeba zaznaczyć w nawiasie ale bez dodatkowego, dodatkowego mieszania. Czyli wrzucamy łyżkę soli do szklanki wody, czekamy, może wtedy zachodzić dyfuzja, wtedy rzeczywiście ta sól się po pewnym czasie rozpuści. Ale jak będziemy mieszać, to też nie mówimy o samej dyfuzji, tylko o fuzji, czyli procesie wymuszonym. Jeżeli mieszać nie będziemy, rzeczywiście dyfuzję będziemy tutaj w takim przypadku mieli. Jeszcze zadanie drugie. Dlaczego dyfuzja szybciej zachodzi w gazach niż w cieczach? W cieczach? Odpowiedź uzasadnij odpowiednimi rysunkami. Czyli tutaj kłania się nam upakowanie jednej i drugiej, jednego i drugiego stanu skupienia, czyli odległości w cieczach będą mniejsze niż, niż na przykład w gazie. W gazie to będzie tak, tutaj jedna cząsteczka, tutaj, tutaj, tutaj. Czyli te drobiny cieczy są no, bardziej ściśnięte, można by tak powiedzieć. Te odległości między nimi są mniejsze niż w przypadku, niż w przypadku gazów. Także tutaj podpiszmy, tu mamy, e, mamy ciecz. Jeszcze raz zapiszę.
Czyli tutaj ciecz, tutaj mamy, tutaj mamy z kolei gaz. I e, uzasadnienie tutaj będzie następujące. Dyfuzja zachodzi szybciej w gazach niż w cieczach, ponieważ odległości między drobinami są większe niż w cieczach. Odległości między drobinami to może jeszcze dopiszmy drobinami gazu. Odległości między drobinami gazu są większe niż w cieczach. Czyli to jest właśnie wyjaśnienie, dlaczego tutaj ten proces będzie szybciej zachodził właśnie w gazie. Będzie dla Was do zrobienia praca domowa. Jest to praca dodatkowa, a mianowicie chciałbym, żebyście zbadali doświadczalnie dyfuzję herbaty w gorącej wodzie. Trzeba wykonać schematyczny rysunek, zapisać obserwacje i wnioski. Trzeba to zrobić w analogiczny sposób, jak było pokazane w doświadczeniu pierwszym, czyli proponuję, żeby właśnie się do tamtego doświadczenia cofnąć, obejrzeć go jeszcze raz i zrobić podobne, tylko w tym przypadku należy użyć gorącej, gorącej wody i wrzucić torebkę herbaty. No najlepiej, żeby było herbata w torebkach, wtedy to dyfuzję da się ładniej zobaczyć. Fajnie byłoby, gdybym też zobaczył zdjęcia, jak to doświadczenie Wam wychodziło, jego kolejne etapy. Więc praca domowa interesująca i związana z tematem. No i myślę, że na tym to naszą lekcję zakończymy. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.